Szanowni Państwo, dzisiaj mamy bardzo piękny, wyjątkowy dzień, ponieważ nastąpi uroczyste i oficjalne przekazanie nowych, wyprodukowanych przez Newag S.A. lokomotyw elektrycznych wielosystemowych Dragon 2. Ale moi drodzy, zanim one oficjalnie wyruszą w trasę i rozpoczną służbę w barwach narodowego przewoźnika, to poprosimy o zabranie głosu gospodarza. Zapraszam bardzo serdecznie prezesa Newag S.A., pana Zbigniewa, pan Zbigniew Konieczek.
Szanowni Państwo, bez mała 150 lat temu powstała w Nowym Sączu linia kolejowa z Tarnowa do Leleuchowa. Między innymi w tym czasie powstał ten dworzec, ale i powstały warsztaty kolejowe, w których to bez jednego dnia przerwy pracujemy do dzisiaj. Pierwszy raz w historii prawie 150-letniej mamy okazję, aby zobaczyć w jednym miejscu super nowoczesne 24 lokomotywy, które za moment wyjadą w trasę i będą, mam nadzieję, bardzo dobrze służyły naszemu podstawowemu klientowi, jakim jest PKP Cargo. Panie ministrze, tu się zwrócę na moment do pana. W 2018 roku, w lipcu, pierwsza lokomotywa z serii Dragon była na testach w Żmigrodzie. Teraz mogę się do tego przyznać. Zaprosiłem wtedy pana ministra, żeby zobaczył, jak się testuje lokomotywy na torze. Myśmy produkowali już w tym czasie kolejne. Mieliśmy w planie produkcyjnym 10 takich lokomotyw. Powiem dalej, nie mieliśmy na ani jedną zamówienia. Było to wtedy wielkie ryzyko, ale to ryzyko się opłaciło. W tej chwili produkujemy 85. lokomotywę. Z tego PKP Cargo w poprzedniej edycji zamówiło 10 i teraz 24 dwusystemowe. Serdecznie, panie ministrze, panu dziękuję za inspirację.
Natomiast dlaczego to jest tak ważne? Te 24 lokomotywy są pierwszymi lokomotywami w Polsce, które mogą poruszać się nie tylko po polskich torach, ale mają dopuszczenie na kraje ościenne. Możemy z nimi wjechać na Słowację, na Węgry i do Czech. W dalszej perspektywie chcemy shomologować je do Bułgarii, Rumunii, żebyśmy mogli połączyć Adriatyk, Morze Czarne z Bałtykiem. Pierwsza w Polsce wyprodukowana lokomotywa, która dostała dopuszczenie do eksploatacji, tak jak powiedziałem, na trzy kraje, nie w Polsce, ale w Brukseli. Trwało to troszkę, ale naprawdę się opłaciło, ponieważ w tej chwili, dlaczego to jest tak ważne, możemy bez zmiany lokomotywy, bez zmiany drużyny trakcyjnej wjeżdżać do krajów ościennych. Myślę, panowie prezesi z PKP Cargo, że będziemy dalej współpracowali, aby dość szybko shomologować te lokomotywy na kolejne kraje i wtedy na naszym pewnie kolejnym spotkaniu, na którym będziemy mogli powiedzieć, że przejechaliśmy z Morza Czarnego, z portów czy z Adriatyku nad Morze Bałtyckie, będzie nasz to kolejny wspólny sukces. Życzę Wam bardzo dobrej eksploatacji. Wiem, że bezawaryjnej, bo te lokomotywy takie właśnie są. I za dosłownie kilkanaście minut będziemy mieli okazję zobaczyć, jak dyżurny ruchu da sygnał odjazd, lokomotywy pojadą w Polskę służyć przewoźnikowi. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja jestem dumny z tego, co widzę tutaj po 22 latach współpracy, kiedy przejmowaliśmy ten zakład. To była faktycznie ruina. W tej chwili mamy bardzo nowoczesny zakład, nie tylko w skali polskiej, ale w skali europejskiej. Panie ministrze, panie prezesie, pani poseł, dziękujemy wam bardzo jako fabryka, jako firma, która zatrudnia 1600 osób, za to, że te zamówienia są, że możemy je realizować. Oby więcej, natomiast nasz cel to jest zawojowanie Europy i na to potrzebujemy jeszcze około 5 lat, ale tak jak tutaj z zarządem rozmawiamy, obiecujemy, że to się stanie. Chciałbym przede wszystkim podziękować naszej wspaniałej załodze. Do wszystkich kieruję w Newagu te słowa, bo jesteście załogą niebywałą, kadra inżynierska, wszyscy, którzy pracują. Przechodziliśmy różne trudne etapy, w tym w 2014 roku zwolnienia grupowe, bo nie było zamówień.
Poradziliśmy sobie, radzimy sobie teraz też i myślę, że poradzimy sobie dalej. Ścigamy się z najlepszymi, ścigamy się z Siemensem, z Alstomem, ze wszystkimi dużymi tuzami, którzy mieli kilkadziesiąt lat na zbudowanie swoich potęg, a my robimy to w ciągu ostatnich kilkunastu lat. Jeszcze raz wszystkim dziękuję, zarządowi, prezesowi, członkom zarządu, kadrze inżynierskiej, wszystkim naszym wspaniałym współpracownikom i trzymajmy tak dalej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani poseł, państwo prezesi, wielce szanowni państwo. Przede wszystkim zwracam się do najmłodszego pokolenia, bo dla was to wszystko się dzieje i z myślą o was zwracam się do pracowników, do wszystkich tych, którzy zbudowali i budują Newag Nowy Sącz. Budują już markę znaną i uznaną w Europie, mam nadzieję, że i na świecie. Budują przyszłość polskiego przemysłu tutaj na Sądecczyźnie. To wy, szanowni państwo, stanowicie tą drużynę, stanowicie tą ekipę, a dzisiaj dobry czas dla polskiej kolei, co potwierdza to wydarzenie. Dzisiaj PKP Cargo przejmuje bardzo dużą flotę lokomotyw. To w zupełnie innej sytuacji postawi możliwości przewozowe tego przewoźnika, który jest jednym z największych w Europie. A naszą nadzieją i marzeniem jest, aby był największy. I tego życzymy. Ale korzystając, że dzisiaj pierwszy dzień wiosny, pozwolę sobie troszeczkę odejść od tego, co jest głównym punktem naszego wydarzenia. Pozwolę sobie podziękować, drugi dzień wiosny, pozwolę sobie podziękować kolejarzom PKP Cargo, kolejarzom PKP PLK, kolejarzom wszystkich spółek kolejowych za to, że nie zabrakło w zimie węgla. Zima się skończyła. To również wasz udział w tym sukcesie. To również dzięki wam tego węgla nie zabrakło, zabrakło w elektrowniach, elektrociepłowniach i w piecach, w domach. Podobnie jak również i dzięki portowcom, bo przecież ich wysiłek tutaj był niebagatelny. Ale to jest właśnie tak, że każdego dnia pokonujemy problemy, pokonujemy trudności i dowodem na to jest to, co dzieje się tutaj w Newagu. Przypominam sobie wizytę już sprzed dosyć dawna, kiedy rozpoczynałem swoją ministerialną przygodę. Zostałem zaproszony do Newagu przez pana prezesa i zobaczyłem fabrykę, która miała olbrzymi potencjał, ale przede wszystkim, która dawała nadzieję poprzez Zespół ludzi, młodych konstruktorów, z którymi miałem okazję rozmawiać, a nie wszyscy wiedzą, że Newag uruchomił swój kierunek na Akademii Górniczo-Hutniczej i tam już kształcą się, tam i tutaj kształcą się inżynierowie, konstruktorzy. Rozmawiałem z tymi młodymi ludźmi i oni powiedzieli, że chcą zostać w Polsce, nie chcą wyjeżdżać, nie chcą emigrować i tutaj w Polsce widzą swoją przyszłość. I tą przyszłość w Newagu, w Nowym Sączu budujecie tutaj państwo, podobnie jak przyszłość dla polskich inżynierów, pań i panów inżynierów budowana jest w PES-ie Bydgoszcz czy w Poznaniu, w zakładach Cegielskiego. A żeby tak było, to potrzeba odważnych decyzji rządu, odważnych decyzji o odważnych inwestycjach. Ja opowiem historyjkę sprzed dosłownie 20 minut. Szedłem tutaj przejściem nad torami, towarzyszył mi jeden z pracowników Newagu i mówi do mnie: panie ministrze, na tych torach jeszcze nigdy nie było takiego widoku, żeby tyle lokomotyw jednocześnie nowych zostało przekazywane, stało się przekazane, czy zostały przekazane klientowi, jakim jest PKP Cargo. Ale w ogóle nie było tylu lokomotyw na tym dworcu. Odpowiedziałem nieskromnie. Pytaniem, a wie pan, dlaczego tak się dzieje? Wiecie państwo, dlaczego tak się działo do tej pory? Bo nie było takiego odważnego rządu, żeby doprowadził do tego, iż w polskich zakładach polscy producenci będą mieli tą szansę, żeby się rozwinąć, żeby móc konkurować z wielkimi na świecie. A dzisiaj już ta konkurencja staje się faktem. I to dzięki polityce taborowej, zakupowej, PKP Cargo, PKP Intercity. Wielki program taborowy, wielki PKP Intercity to też część działań Newag Nowy Sącz. To w udziale także działania naszych przedsiębiorstw w Bydgoszczy, w Poznaniu, przedsiębiorstw działających w Polsce. Szanowni Państwo, mam nadzieję, jestem o tym wewnętrznie przekonany, że ten czas dla polskiej kolei będzie trwał.
Patrzymy odważnie w przyszłość, projektujemy nowe strategie, a one będą opierały się o rodzimy przemysł. Bo nie tylko rodzimy przemysł w sensie wykonawczym, ale także i przewoźnicy muszą dzisiaj uzyskać to zaawansowanie technologiczne, taborowe zaawansowanie technologiczne, tak jak to jest udziałem kolei w Niemczech, we Francji, w każdym innym kraju europejskim, które do tej pory dawano za przykład i mówiono, no w Polsce nigdy tak nie będzie jak tam. Trzeba to zmienić, bo przecież w Polsce nigdy tak nie będzie. My to zmieniamy. To odważne decyzje rządu Prawa i Sprawiedliwości właśnie do tego doprowadziły. I bez względu na to, czy ktoś bardzo wspiera rząd Prawa i Sprawiedliwości, czy też ma na jego temat inne zdanie. My robimy i będziemy robili swoje, bo robimy to dla Polski, robimy to dla Polaków, robimy to właśnie dla tych przyszłych pokoleń, których reprezentanci są tutaj z nami. Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, panowie prezesi, pracownicy firmy Newag, wszyscy zacni zgromadzeni. Bardzo dziękuję za zaproszenie na tę uroczystość. Rzeczywiście pomysł, żeby te 20 parę lokomotyw przekazać PKP Cargo właśnie tutaj w Nowym Sączu, to było trafione w dziesiątkę. To jest świetny pomysł, bo myślę, że nie tylko Sądeczyzna się będzie cieszyć z tych nowych lokomotyw, owocu polskiej myśli technicznej. Powiem szczerze, że kiedy kilka lat temu wraz z Sejmową Komisją Infrastruktury zwiedzaliśmy firmę Newag, byłam zbudowana, byłam pełna podziwu dla tej troski o przyszłość, o kadrę techniczną, o to, żeby firma się rzeczywiście rozwijała i zdobywała rynki. No i powiem, że jako absolwentka Akademii Górniczo-Hutniczej, inżynier, który 20 lat temu odszedł z zawodu inżynierskiego, bo sytuacja była nie dla inżynierów, cieszę się, ogromnie się cieszę i gratuluję otwarcia tego kierunku. Trzeba kształcić nowe kadry, trzeba myśleć o przyszłości, nie trzeba myśleć z perspektywą roku, dwóch czy trzech, trzeba myśleć z perspektywą 20, 30, 50 lat. I dzięki odważnej polityce rządu, który mam zaszczyt wspierać w parlamencie, myślimy z taką perspektywą i staramy się, żeby to położenie w centrum Europy nie było dla nas tylko przyczyną utrapienia i stresu, ale również, żeby było źródłem przewag, konkurencyjnych przewag wobec innych krajów, które w Europie rozwijają swoją gospodarkę. A zatem tylko dzięki odważnej polityce, dzięki trosce o kadry, dzięki współpracy różnych podmiotów, Bez względu na politykę, bez względu na deklarowane cele, musimy współpracować, bo to jest, proszę Państwa, przyszłość Polski, przyszłość młodego pokolenia i dobre lata dla naszej ojczyzny. Serdecznie gratuluję, panie prezesie, i ten Dragon 2, prawdziwy smok, który ruszy wkrótce na polskie tory i nie tylko polskie, to myślę, że będzie powód do dumy i jest już powodem do dumy dla waszej firmy, dla wszystkich kolejarzy, dla wszystkich, którzy z tego sprzętu korzystają. Wszystkiego dobrego, gratuluję serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa. Proszę Państwa, bardzo dziękuję. Szanowny Panie Ministrze, Pani Poseł, Panowie Prezesi, Panowie Dyrektorzy, Szanowni Państwo, banki finansujące też nasz projekt. Dziękujemy za zaufanie, które wzajemnie się obdarzamy, bo nasza praca jako PKP Cargo, praca naszych kolejarzy przekłada się też na to, że w Sączu są miejsca pracy. I to jest taka symbioza i myślę, że ta symbioza będzie nam wszystkim towarzyszyć. Pozwolę sobie podziękować na ręce pana ministra, dla wicepremiera Sasina, ministra aktywów państwowych, który też wspiera nas jako PKP Cargo w tych wszystkich projektach. To jest dla nas bardzo ważne i bardzo istotne. Nie ukrywam, że po słowach pana ministra będę chciał też korzystać, proszę państwa, z okazji i dalej drążyć temat, żeby pan minister nas wspierał w innych naszych działaniach, bo dużo jeszcze przed nami. Niedługo będziemy ogłaszali jako grupa nasze wyniki. Muszę Państwu powiedzieć, że nieskromnie tylko powiem, że nie będą Państwo mieli się jakby czego wstydzić za naszą działalność dotychczasową za zeszły rok. I to jest optymistyczne. Proszę Państwa, spotkaliśmy się tu dzisiaj, bo ja zawsze mówiłem na naszych prezentacjach, że cargo to przyszłość. Ta przyszłość stoi tutaj, o której mówili wszyscy z Państwa po kolei. My też wierzymy, że to jest właśnie nasza przyszłość. Ale przyszłość to też nasi wszyscy pracownicy. Towarzyszą mi też tutaj dzisiaj i dyrektor finansowy, dyrektor operacyjny i towarzyszą nam Państwo z banku, którzy wspierają nas w finansowaniu tych projektów. Proszę Państwa, chcemy być w Europie, chcemy być widoczni, chcemy być dynamiczni, chcemy intensywnie działać w obszarze Trójmorza. I myślę, że jak wszyscy będziemy, tak jak tutaj jesteśmy, się wspierali od tych, którzy to wykonują przy maszynach, te najcięższe prace, często trudne, poprzez te prace, które wykonują nasi ludzie, gdzie im za kołnierz czasami deszcz pada i śnieg, przy tych wszystkich manewrach, to jest wszystko bardzo ważne, to wszystko ma znaczenie. Ale tak na koniec dziękuję Państwu, że Państwo zechcieli poświęcić czas i towarzyszyć nam w tym dzisiejszym spotkaniu. Chciałem powiedzieć o jednym marzeniu. Mam takie marzenie, żebyśmy jako społeczeństwo, jako naród, te słowa, które towarzyszą nam Jana Pawła II, solidarność nigdy przeciw drugiemu, to mam takie marzenie, żebyśmy bez względu na to, jak się różnili, mogli mówić Polska to nigdy jeden przeciw drugiemu. I tego sobie i Państwu życzę. Dziękuję Państwu bardzo.